Witajcie na kanale Cztery Łapki. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam mini haul zakupowy dla kota. Pierwszą rzeczą jest taka miękka piłeczka, ona kosztowała cztery pięćdziesiąt. Kolejne są mięsne treserki, jest ich tu troszkę. I te dwie rzeczy były ze sklepu zoologicznego. A teraz pokażę wszystkie inne rzeczy, będą z takiego, nie wiem jakby to nazwać, sklepu chińskiego. Więc pierwszą rzeczą z tego sklepu jest taka mata, miękka jest bardzo i ona jest ogólnie dywanikiem, ale stwierdziłam, że w sumie to może być nawet lepsze niż legowisko, bo moje koty wolą takie rzeczy. Kolejna rzecz to jest taka... Chciałam w sumie sprawdzić, bo to kosztowało złotówkę, a ta mata kosztowała pięć złotych. I to jest taka jakby w sumie smycz, ale to nie o to smycz chodzi, tylko o taką, jakby to nazwać, obróżkę. I ta smycz ma mega mały karabinczyk. Raczej nie będę z tym kotem wychodzić na dwór, bo nigdy nie daję kota na obróżkę. Teraz to sobie przełożę, bo to jest taka trochę większa rzecz. Więc kolejną rzeczą są takie chusteczki dla kotów i psów za dwa złote. Nie wiem w sumie, czy one będą jakoś działać. A potem jest jeszcze kauczuk, to jest zwykły z takiego automatu. Taki koszyczek. On będzie na rzeczy dla kotów. Ostatnia rzecz kupiłam w Biedronce i są to takie przysmaczki. Teraz mi się w sumie przypomniało, że jeszcze jedną rzecz bym kupiłam. Teraz to już są wszystkie rzeczy i jest też taka myszka ze sklepu zoologicznego. Ona kosztowała pięć dwadzieścia, to kosztowało trzy osiemdziesiąt, a ten koszyk kosztował dwa pięćdziesiąt. Za niedługo najprawdopodobniej nazwam wszystkie rzeczy, nagram wszystkie rzeczy mojego kota. Jeden już się tu pcha.